Forma tej opowieści, kroniki czy pamiętnika nie jest jednoznaczna. Co jest zdarzeniem, a co zmyśleniem, pozostawiam dociekliwości czytelników. Internet pełny jest prawdziwych ludzi opowiadających zmyślone historie. A może by tak sytuację odwrócić? Zmyślone postacie opowiadają o tym, co naprawdę się zdarzyło. Główne aktorki tego spektaklu to Klara, narratorka sagi rodzinnej, Regina, redaktorka zamierzająca wydać książkę, Emilia, synowa Reginy, prawniczka, Matylda, córka Emilii i wnuczka Reginy, zagubiona w otaczającej ją rzeczywistości. W niniejszej opowieści prócz pań występują również panowie, bo żadna opowieść bez romansu obyć się nie może. Grzegorz, przyjaciel Klary. Andrzej, syn Reginy, mąż Emilii i ojciec Matyldy. Jasiek, postać niejednoznaczna. Filip, krewny Klary. Dla innych płci miejsca nie wystarczyło. Nie jest to bowiem powieść poprawna politycznie. I jeszcze jedno. Czy Klara jest alter ego Małgorzaty, czy nią nie jest? A może tylko do pewnego stopnia? To też pozostawiam dociekliwości czytelników. Zdarzenia i zmyślenia to opowieść oparta na faktach zarówno historycznych, jak i współczesnych. Po napisaniu tej książki uświadomiłam sobie, że pochodzę z bardzo typowej polskiej rodziny, której udało się przetrwać dziejowe zawieruchy. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy pod wodzą Hitlera i Rosjanie pod wodzą Stalina usiłowali w pierwszym rzędzie wymordować polskie elity, wywodzące się ze stanu szlacheckiego, przekształcone w klasę inteligencji. Warto pamiętać, że szlachta polska była warstwą społeczną wyjątkowo liczną w porównaniu z innymi krajami Europy. Może między innymi z tego powodu czystki hitlerowsko-stalinowskie nie do końca się powiodły. Gdyby podzielić Polaków na trzy grupy, bohaterów, zdrajców i pozostałych, to siłą rzeczy ta trzecia grupa jest najliczniejsza.
Władza Polski Ludowej, zajęta kułakami, odpuszczała inteligencji pracującej, zwłaszcza że sama do zbyt gramotnych nie należała, a pewnych prac nie udało się powierzyć klasie pracującej miast i wsi. Mam nadzieję, że czytelnicy znajdą liczne zbliżenia, liczne zbieżności losów mojej rodziny z losami własnych rodzin.